Witajcie w poniedziałek. Wczoraj nic nie nagrywaliśmy, bo chyba potrzebowaliśmy chwili przerwy. <laughs> Dzisiaj jest wolne, więc ja mam Błażeja w domu, bo jest bank holiday. No i w zasadzie nie mamy żadnych planów na ten dzień. Pogoda jest fatalna, od rana leje. Tak więc raczej nic kreatywnego nie zrobimy. Córka śpi, Błażej sobie zniósł komputer i chyba tam pracuje na dole, podczas gdy nasz syn się bawi, bo wiecie, on już jest teraz taki dosyć samoobsługowy. Ja się właśnie wykąpałam i stwierdziłam, że opowiem Wam o moich postępach w czytaniu. Aktualnie czytam naraz dwie książki, to jest w ogóle, no nie powiem, że pierwszy raz w życiu, bo wydaje mi się, że raz już tak robiłam, ale to było bardziej na zasadzie, że jedną kończyłam, a druga akurat mi przyszła i byłam jej bardzo ciekawa i po prostu ją zaczęłam i to był taki jeden moment dosłownie, gdzie czytałam dwie książki naraz. Do tej pory mi się to nie zdarzało, ale teraz tak jakoś, ponieważ część czytania robię tutaj na górze, w sypialni, jak już dzieci śpią, po prostu przed tym, jak się położymy spać, to ja sobie już przychodzę, przebieram się w piżamkę i sobie czytam pół godzinki, czasami godzinę, w zależności od tego, jaki mam nastrój. Natomiast staram się też czytać w ciągu dnia i nie chciałam z tą książką podróżować pomiędzy piętrami, więc mam na dole czytnik i na czytniku czytam co innego, a tutaj czytam co innego. Mogliście już widzieć tę książkę, bo ja ją tak migawkowo pokazywałam w chyba poprzednim albo dwa vlogi temu, kiedy zaczęłam ją czytać, bo czytam ją już od około tygodnia, jestem troszeczkę za połową. I to jest książka, którą ja dostałam, nie wiem, rok temu, może trochę więcej, od cioci Kakusławy. Ona zawsze dba o to, żebym miała dobre pozycje literatury <laughs> albo po prostu te ciekawe i popularne. Tak więc ja w życiu o tej książce wcześniej nie słyszałam. Natomiast powiem Wam, że jest to dosyć ciekawe. Tutaj zostawiam Wam, możecie sobie zapauzować, przeczytać mniej więcej, o co chodzi, jaki to jest gatunek. Natomiast no, ja jeszcze w dalszym ciągu nie wiem, co się tam dzieje. Nie, jakby nie rozkminiłam tego, o co tu do końca chodzi, ale nie chcę Wam też mówić szczegółów, żeby Wam nie popsuć i nie spoilerować za bardzo. Natomiast na dole na czytniku mam Dwór Cierni i Róż, tak to się chyba nazywa. Wkleję Wam tutaj w tym miejscu, mniej więcej będzie okładka. I ja generalnie nie jestem wielkim czytelnikiem fantastyki, ale bardzo dużo ostatnio zaczęło mi się pokazywać pozytywnych opinii na temat tej książki od zupełnie niezależnych osób. Na przykład oglądam taką jedną dziewczynę, kobietę w zasadzie, bo ona już jest grubo po 50, z Austrii. Ona właśnie robi filmy na temat junk journals, czyli takiego robienia pamiętników z tego, co normalnie można by uznać za śmieci, czyli jakieś tam opakowania, nie wiem, papierki po czekoladkach, tego typu rzeczy.
Ja ją obserwuję już od chyba 2019 roku. Bardzo ją lubię i ona właśnie ma też taką swoją sekcję, gdzie co miesiąc planuje sobie swoim takim zrobionym przez siebie, to nie jest bullet journal, nie do końca, bo ona całą tą książkę, w której książkę, dziennik, w której to robi, robi od podstaw. To jest taki, ona to nazywa Junk Journal Planner, coś w ten sposób. I ona ma właśnie taką sekcję podczas tego filmu, gdzie opowiada o książkach, które przeczytała. I ona też właśnie nawet ostatnio o tych książkach mówiła i stwierdziłam, że spróbuję. Więc mam właśnie na czytniku i też gdzieś ostatnio mi się na TikToku chyba wyświetliło, gdzie właśnie dziewczyna mówiła, że totalnie nie jest zainteresowana czytaniem fantastyki, a te książki bardzo mocno ją wciągnęły. Tak więc no jestem ciekawa. Na razie jakby nie miałam okazji jakoś bardzo dużo tego przeczytać, bo przeczytałam raptem 11%, bo jak siedzę z dziećmi, to przy nich mi jest się bardzo ciężko skupić. Bo wiecie, ja zacznę czytać, nawet jeżeli oni się zaczną bawić, to za chwilę jedno coś chce, drugie coś chce i po prostu to czytanie nie jest takie beztroskie, bym powiedziała, więc czyta się trochę trudniej na razie. Szczególnie z naszą córką, która jest po prostu taka, ona jest malutka, na przykład nie może sobie wejść na kanapę, więc ja jej pomagam wejść, za chwilę ona zejdzie, za chwilę znowu z powrotem chce wejść, no dzieci. Tak więc to czytanie mi idzie trochę wolniej i jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć, czy mi się bardzo podoba, czy mi się nie podoba. No, czyta się na razie okej, no ale ja mam trudne warunki, także wiecie. I taka moja aktualizacja czytania. Cieszę się, że znowu to robię, bo miałam dłuższą przerwę. Zobaczymy, na ile to potrwa, ile będę w stanie znowu czytać, bo kiedyś czytałam, może nie jakoś bardzo dużo, no ale byłam w stanie przeczytać co najmniej te dwie książki miesięcznie, a teraz to jest tak, było słabo, tak więc zobaczymy.
Osobowością.
Dzień dobry. Wtorek zaczynamy od paczki z H&M-u, którą zamówiłam na przecenach. Była poczta, nasza córka już śpi, bo troszeczkę w nocy szaleństwo było. Masakra, bo pozaklejali tym razem tak, że tej koperty nie da się użyć jako koperty do odesłania. No ale cóż. Zamówiłam praktycznie tylko rzeczy głównie dla naszej córki i dla Błażeja, ale byłam też na sekcji kosmetykowej, wyobraźcie sobie, i były rzeczy po 2 euro, więc zamówiłam sobie coś, co teraz często używam. Przede wszystkim klej, który kosztował, nie wiem, czy z 3 euro. To jest najlepszy klej, jeżeli chodzi o podklejanie rzęs od spodu. Ja jeżeli tylko mam okazję, to go zawsze kupuję. I wzięłam sobie, na pewno wzięłam sobie kredkę do brwi. Tak, to jest chyba kredka do brwi, tak mi się wydaje. Arabica Brown. Zobaczymy, Czy ona ma bardzo kolor taki ciepły, czy... No podejrzewam, że jest dosyć ciepława. Nie było tego koloru, który pierwotnie chciałam zamówić. No jest ciepła, ale może da radę. Jest też dosyć twarda. Jak wiecie, to jest jedna z moich ulubionych form, jeśli chodzi o kredki do brwi, czyli te cienkie ze szczoteczkami z tyłu. I zamówiłam też konturówkę. Zobaczymy, jaki to jest kolor, bo w ogóle powiem Wam szczerze, że te kolory na stronie w ogóle zupełnie inaczej na wzorniku wyglądają, inaczej na jak jest zdjęcie samej kredki jako takiej. Nie, no jest brązowawa, jest brązowawa. Ej, może być ładna. To jest... Czekaj, czy mi to sfokusuje. To jest ta kredka, to jest ta, Boże, to jest ta konturówka, to jest ta kredka już troszeczkę rozmazana do brwi, ale konturówka jest ładna. Jednak ten kolor nie był najgorszy. O, <laughs> to co bardzo mi się spodobało, słuchajcie, ja tą czapkę kupiłam za euro 70, bo była i przecena, to jest dla twojej siostry. Była i przecena, i jeszcze miałam kod, i jeszcze było minus 15.
To jest... Bo to jest...
Zobaczcie.
Zobacz, to jest kokarda.
Tak, to jest kokarda. To będzie czapka już na przyszły rok, bo my jej często zakładamy czapkę z daszkiem, którą jej kiedyś, kiedyś tam kupiliśmy w Penku też na jakiejś wyprzedaży. A teraz na przyszły rok będzie miała taką. No jest przeurocza. No i mówię, za euro 70, coś niesamowitego. Tutaj dzieciom kupiłam, ponieważ zrobiliśmy przemeblowanie, więc dzieciom kupiłam takie pojemniki do przechowywania. One są nieduże. One były po 75 centów, wiecie, te filcowe. Tutaj mamy króliczka. Wydaje mi się, że jeszcze jeden wzięłam jakiś.
Hop, hop.
Tak, hop, hop, króliczek. Zaraz ci go dam. Proszę, weź sobie.
O, wow. No to jest takie pudełko.
I tu jest drugi króliczek. Wzięłam dwa króliczki po prostu. Tak.
Wzięłaś dwa króliki.
Wzięłam dwa króliczki. I to jest drugi taki sam. Po prostu, żeby dzieciaki miały do pokoju na jakieś drobiazgi. Bo też pewnie niedługo na jakimś etapie będziemy chcieli, żeby więcej rzeczy jednak robili u siebie w pokoju. Proszę.
To są dla mnie dwa króliki.
Tak, dla ciebie dwa króliczki.
Zobacz,
Jeszcze tu mam coś dla ciebie, zobacz. Dla naszego syna kupiłam czapki z daszkiem, ponieważ powyrastał nam.
zobacz.
Już w Polsce kupiliśmy.
To jest mój daszyk.
Tak, w Polsce już kupiłam mu jedną w Action z tym, ze Spidermanem. Bardzo ją <laughs> lubi, często w niej chodzi. A teraz będzie miał, to są dwie, to był dwupak i on chyba 5 euro kosztował. No z tymi zniżkami trochę mniej. Jedna brązowa, druga granatowa. O, tu ma...
To jest moja, to jest moja brązowa.
To... Tak, a tu masz jeszcze granatową. Będziesz miał do przedszkola od września, tak?
Ale to jest
Zobacz. No teraz sobie załóż tą. Tą sobie teraz załóż.
nie teraz.
Wolisz brązową? Dobra, idź się przejrzyj.
To jest niebieska.
Dobrze, niebieska. I mam też jeszcze chyba, to jest pomadka. Co to jest? Czy ja wzięłam pomadkę? A, tak, to jest taki, wiecie, pomadko błyszczyk, jak to teraz są modne. I też wzięłam w takim brązowym odcieniu.
Jak pięknie.
Co pięknie.
Jak pięknie. Zobacz, jak pięknie wyglądam.
No, <laughs> widzę, jak pięknie wyglądasz.
To jest brązowa.
Nie otworzę tego teraz. Lubię zatrzymywać sobie kartonowe opakowania, ale te po prostu zniszczę.
To jest brązowe. To jest brązowe.
Rzadko mi się to zdarza, ale tak zrobię właśnie. O, tutaj jest bardzo ciemne. No i na ręce też jest dosyć ciemne, aczkolwiek no widać, że jest to transparentna rzecz. I tu mamy rzeczy jeszcze dla naszej córki. To jest trójpak koszulek takich z długim rękawem.
O, zobacz, to są dwie koszulki.
On też był na jakiejś przecenie. To jest taki zestaw kolorystyczny.
Wow.
Jest zielona, szara i jest różowa. To są takie cieniutkie koszuleczki. I dla niej mam jeszcze spodeneczki, też na przyszły rok.
To są spodeneczki.
Bo wiecie, ten moment, kiedy są właśnie te letnie przeceny, jest najlepszy na kupowanie letnich rzeczy na następny rok. I teraz mieliśmy na ten rok też takie fajne spodenki, które też mi się udało złapać chyba za 5 euro. I te jej kupiłam na przyszły. Tutaj mamy truskaweczki, jak widzicie.
Sponił.
I tutaj są jeszcze niebieskie, takie bardziej ciemniejszy niebieski i są też takie jasne w paseczki.
To są truskaweczki. To są truskaweczki.
Bardzo ładnie wyglądają.
To są czereśnie.
I dwie rzeczy, które zamówiłam dla Błażeja. Błażejowi zamówiłam bluzę, taką zwykłą, bardzo podstawową, wiecie. H&M jest dobry w te tak zwane basiki. Zwykła, czarna, bez żadnych nadruków. To jest rozmiar M, ale ona była opisana jako...
To jest bluza.
Tak, dla taty. Ona była opisana chyba jako oversize, coś takiego.
Bo na tej bluzie chodzi tata.
Tak, i wzięłam mu jeszcze koszulkę, też taką dosyć zwyczajną. Ona jest taka też raczej podstawowa, natomiast to, co ją wyróżnia, to to, że ma taki podniszczony ten kołnierzyk, grungy styl bym powiedziała, i tu ma po prostu kieszonkę. No i to tyle. Zaraz zobaczę, jak to tam... Za całość chyba dałam 40 euro około, z tego co mi się kojarzy. A tutaj zobaczymy. Więc jest tak. Za klej dałam 3 euro z groszami. Tam 3 powiedzmy euro 10 groszy. Bo mówię, ja miałam tam od czasu do czasu właśnie wpada mi kupon na 3 euro do wykorzystania. Jeszcze była ta zniżka 15%, więc dlatego te kwoty mogą być takie dziwne. Jeżeli chodzi o konturówkę, to ona była za około 3 euro.
Jeżeli chodzi o kredkę do brwi, to ona była za... <laughs> Ale jaja. Ona była za euro 50. Tak, ale powinnam mieć dwie. Muszę poszukać w takim razie, bo tutaj mam napisane dwie, obie po euro 50, a wydaje mi się, że jedną wyciągnęłam, bo wzięłam jedną chocolate brown, a drugą arabica brown. To ciekawe. I teraz tak, ten błyszczyko szminka, ona była za 2,40. Jeżeli chodzi tam, te to pamiętam, że były za 75 centów te koszyki króliczki. Błażeja bluza była za 7 euro. Natomiast te czapki naszego syna były za 4 euro, więc nawet nie 5 euro. Jeżeli chodzi o koszuleczki dla córki, one były za 5 euro. I jeżeli chodzi o koszulkę Błażeja, to ona była za 3 euro. Tak więc takie zakupy zrobiłam w takiej kwocie, ale muszę tej drugiej konturówki poszukać, bo sprawdzę, czy oni może... Brakuje mi tutaj kredki. Zaraz to przegrzebię jeszcze i zaraz zobaczymy, bo powinna mieć dwie kredki do brwi. No i tyle, jeśli chodzi o zakupy. Króliczki idą kicać dalej. W końcu udało mi się trafić na miejsce, w którym mogę kupić buratę, którą uwielbiam, a która jest w Irlandii dosyć trudno dostępna. Natomiast od czasu do czasu udaje mi się ją trafić w Tesco i teraz była na promocji 3 sztuki za 10 euro, więc oczywiście, że kupiłam 3 sztuki. No i dzisiaj mam śniadanko właśnie z burratą. Drugie śniadanie, no bo córka jeszcze śpi, ja już zdążyłam obiad zrobić, tak więc tu mam w moim kubku wodę, tu są moje bagietki z burratą i smacznego. Przyszedł nasz prezent na rocznicę. Ja reklamę tego zobaczyłam gdzieś na TikToku i wydało mi się to na tyle interesujące, że stwierdziłam, że jako że oboje lubimy muzykę, no to sobie to zamówimy. Słuchajcie, to jest głośnik.
白噪音模式。
Oczywiście, że to z Chin przyszło, wiadomo, ale zobaczcie. Tutaj jest normalnie szum morza i to się świeci, więc w nocy będziemy mieć też projektor, który mają dzieci. Błażej ostatnio wspominał o tym, jak ja już to dawno zamówiłam, więc nic mu nie mówiłam. Zobaczymy, jak mu się będzie podobało. Dzieci teraz testują, muszę to teraz zaraz schować, bo zdążą zepsuć, zanim on <laughs> przyjedzie do domu. Ale to jest też normalnie głośnik, można pod niego podpiąć muzykę i stąd też może normalnie muzyka lecieć.
白 噪音模式。
Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo mi się podoba i generalnie jest też wersja różowa, jak ktoś woli różową. No, jestem podekscytowana. <laughs> Takie śmieszne dźwięki.
白噪音模式。
Widzicie? Dzieciaki naprawdę mają zabawę, ale muszę to schować, bo mi to zepsują.
Witajcie. Właśnie wracam z pracy we wtorek. Była bardzo dziwna sytuacja, ponieważ byłem świadkiem trzech rozmów o tym, jak ludzie się postarzeli. Więc oto dzisiaj jakiś taki wysyp po prostu takich rodzaju przemyśleń. No, było to dziwne. A to kogoś tam boli, strzyka i że to właśnie ze względu na wiek i w ramach tej rozmowy była też rozmowa o tym, jakie robią te dwie osoby ćwiczenia, żeby zachować formę w tej sytuacji. Inna rozmowa też dotyczyła tego, jak to w ramach kryzysu wieku średniego rozmawia się o rzeczach, które do tej pory zupełnie wydawałyby się nudne i nieistotne, o jakichś przedmiotach życia codziennego w domu. Natomiast trzecia rozmowa była taka, że kolega akurat pracując nad jakimś projektem słuchał sobie muzyki i w pewnym momencie mu właśnie podzielił się takim przemyśleniem na ten temat, że czuje się bardzo staro, ponieważ usłyszał piosenkę i mówi, to taka nowa piosenka jest. I potem sprawdził, kiedy została wypuszczona na rynek. Okazało się, że raptem 34 lata temu. W związku z tym mówi, że ma taką drobną depresję w tym momencie, bo poczuł się bardzo staro, ale no nie wiem, stwierdził, że nie mógł otrząsnąć się z tego wrażenia, jakie w nim zostało w momencie, jak usłyszał tą piosenkę, że stwierdził, że ona na pewno musi być nowa. No brzmi jak nowa piosenka, tylko że jak nowa piosenka, która brzmiała <laughs> ponad 3 dekady temu. Także tak to jest, że niektóre dni przynoszą właśnie takie natłok tych samych sytuacji i żeby nie było, żadnej z tych rozmów ja nie zaczynałem. Ja byłem po prostu świadkiem albo osobą, z którą ktoś się tymi przemyśleniami podzielił. No chyba, że nie wiem, że po prostu z jakiegoś powodu ja przyciągam takie rozmowy, albo akurat to miało miejsce w dniu dzisiejszym. Nie wiem, nieważne, ale było śmiesznie, przynajmniej było ciekawie, interesująco. A fakt, to był akurat pierwszy dzień po naszym długim weekendzie, bo mieliśmy poniedziałek wolny, więc nie wiem, może to miało jakiś wpływ na całą sytuację. Kto to wie.
Czy pamiętasz, że jaką rozmowę mieliśmy 2 noce temu, jak spaliśmy tutaj pierwszą noc razem bez dzieci? Co powiedziałeś, żeby nam się przydało? I że co przyniesiesz?
Projektor.
Mam coś lepszego.
Waves. <laughs> O. Wow, wow, wow. Co to normalnie jak moje dziecko tak w ogóle.
A co to jest? Wow.
Otwórz.
No, czekaj.
Nie, nie do góry, to podnosisz jak gramofon.
No domyślam się.
I przełącz tym wichajstrem. Tym wichajstrem weź tym. Tym, tak jakby, nie, tak jakbyś płytę.
O!
A i to jest głośnik, możesz się normalnie, tam jest pokrętełko, że przełączasz na Bluetooth'a i możesz podpiąć telefon i też ci to tak leci.
Mhm. I tu jest czas, ustawia się zapewne, tak?
Tak, pewnie tak.
Na ile będziemy się usypiali, tak jest.
Tak.
No brakowało nam po prostu, jak to był ten film? Fatherhood, tak?
Tak, <laughs> co zasypiał przy odkurzaczu.
No to nie do... Tak, syndrom, tak, syndrom po prostu już tam rodzicielski jakiś. Pięknie, no super, bardzo fajny wspólny prezent.
Prawda? Tak myślałam, że ci się spodoba.
Tak jest. No pewnie, że mi się spodoba, pewnie.
Musisz ten wichajster z powrotem odtegować, to wtedy się wyłączy. Z tego się tak dzieci cieszyły bardzo.
Bye! Dzieciom zabrałem. A to dla...
No trudno. A to dla nas.
To tak w sumie w kontekście tego, o czym wam wspominałem jadąc z pracy, na temat tego poczucia.
Możesz mi zapiąć?
Tak, zaraz ci zapnę plasterek. No, syn akurat ma poważną kontuzję, <laughs> zrobił sobie pierwszy w życiu odcisk, także jedyna sprawa, która mogła zaleczyć, to chwilowo był plasterek, który akurat się odkleja w tym momencie, także...
Mamy kontuzję. To magiczny plasterek, tak.
No ale wracając do tego, co wam chciałem powiedzieć, to a propos właśnie tego, co wam opowiadałem, z tym wszystkim, jak ludzie czują się starzy i w ogóle, no to to jest bardzo retro.
Tak, to nam...
No, mówcie co chcecie, to jeszcze...
Tak. To o to chodziło. To o to chodziło.
Najciekawsze jest to, że jeszcze dostaliśmy na przetrzymanie tak naprawdę dwa prawdziwe gramofony, w związku z tym w tym momencie, na ten moment w domku mamy trzy.
Prawdziwy. No wiesz, no to nie gramofon, ale...
Ja wiem, Boże no.
<laughs> Ale jakby fajny. To mi się podobało bardzo. Nawet nie wiedziałam, że on ma tą opcję szumienia. Ja myślałam, że to jest tylko głośnik, więc się zaskoczyłam, jak go włączyłam, jak przyszedł.
Mhm. Aha. No widzisz, będziemy testowali.
Tak, dzisiaj.
Stół. Ada.
Tak?
Ada.
Tak, tu jest babcia i dziadek. Mhm, dziadek, tak? A to chłopczyk jest. Tomek.
Gdzie iść to?
Pokaż, pokaż piórem. Mhm.
Dzbanek, dzbanek, stół.
No nie, tą stroną tego nie załatwisz.
Mama.
Mama, tak, pięknie.
Bo mama Jadzia i Szczepcie jadą do cioci Karoliny.
Aha. Chciałam zapytać, czy to jest jakaś zbiorowa propaganda, że oboje przynieśliście Jadzie pętelkę? Dlaczego akurat Jadzia pętelka? Powiedz mi, synu, dlaczego Jadzia pętelka?
Zabiera kota. Kot dla Jadzi.
Ja rozumiem, ale czemu akurat tą książeczkę chcesz, żebym przeczytała? Co ci się w niej podoba?
Możesz mi poczytać raz.
Mogę ci poczytać raz, ale możesz mi powiedzieć, czemu akurat tą książeczkę chcesz? No ja wiem, że raz ci mam przeczytać, ale czemu?
Tak.
Czemu? Co jest fajnego w tej książce? Co ci się podoba?
To jest nasypana mąka.
<laughs> To jest akurat farba nalana, nie nasypana mąka, wiesz? Ale podoba mi się twoja kreatywność. Lubisz Jadzie pętelkę?
Tak. Bo przyszedł Szczepcio.
Szczepcio przyszedł z mamą. A to kto jest?
Staś.
A to kto?
Tata maluje w sypialni u rodziców.
Aha, i dlatego mama ze Szczepciem i z Jadzią co muszą zrobić?
Pojechać do cioci Karoliny.
Rozumiem. Co to przyszło?
Rower. Jakiego koloru?
Jest żółty!
Taki jak chciałeś?
Tak, tak jak chciałem, bo poczta mi przywiozła.
<laughs> Super.
Bo to jest mój żółty rower. Przepraszam, no to żółty rower jest dla mnie.
To jest taki prezent zbiorowy, dlatego że to jest prezent trochę wcześniejszy urodzinowy, ale jak byliśmy w Polsce, no to nasz syn dostał trochę pieniążków z różnych stron, no i stwierdziliśmy, że po prostu zainwestujemy to w coś konkretnego. Wczorajszy wieczór spędziłam na ogarnianiu szafy i udało mi się wyselekcjonować dwa, jak widzicie, całkiem spore wory rzeczy, wyselekcjonować wory rzeczy, dobrze mówię, które pójdą do tych koszy z ubraniami, ale i tak jeszcze nie zabrałam się za spodnie, bo jakoś nie miałam na to melodii, tak więc i tak jestem dumna z tego, co zrobiłam, bo tu jest naprawdę dużo.